dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Alien, czyli obcy, jest trzygwiazdkową postacią, która kosztuje sto diamentów. Narzędzia dla początkujących to ma pistolet laserowy zwany Raygunem i ma, jak wszystkie klasy, czyli turysta, tam gotuj, wsparcie, to wszystko. Ma trzy perki. Z poziomu pierwszego ma świetną widoczność w nocy i minus biegnij wolniej, gdy technologia obcych się przegrzeje. No to to jest takie właśnie, raz przez to zginąłem właśnie, bo kultyści mnie zabili właśnie, jak przegrzałem sobie to. Obca technologia ładuje się szybciej w drugim poziomie, no i to jest akurat fajne. I poziom trzeci, biegnij szybciej, gdy technologia obcych istot będzie w pełni naładowana. To jest akurat fajnie. To można i tutaj można zresetować. Miałem przez chwilę darmowe i tutaj mogę sobie... O, dobra, ale... I tutaj zobaczymy, jak się obcy sprawdza przez chwilę w praktyce. Wchodzimy sobie właśnie do gierki i sprawdzamy aliena. Jak bije trzy postacie, czyli sprawdzam kultystę, królika i wilka, jak ten Raygun bije. I czy to jest prawda te perki. Dobra. Ja się teraz drewnem nie przejmuję, bo to jest tylko takie do testu. A, spróbuję tego czystego wilka teraz już uderzyć, bo troszkę mi nie wyszło. Na ile hitów? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. pięć hitów. Dobra. I teraz sobie ulepszmy ognisko, żeby zobaczyć, jak tam wilk. Poziom ognia drugi. To teraz idziemy po wilka jakiegoś. Nie będę się teraz tutaj skrzynkami zajmował. Szukam po prostu wilków. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. osiem hitów. Gdybym grał dzisiaj taki, bym miał szczęście, bo z pierwszego królika mi wypadła już łapka, a teraz z pierwszego wilka już skóra. I teraz będziemy musieli poczekać na atak, a ja sobie zbiorę te rzeczy, które mam z wilków i z królików. Yo, co jest? Jaki fajny seed, trzy struktury, ta, ta chatka, cmentarz i tam jest, są te namioty i jeszcze tam za ścianą widać wróżkę. No co to jest za seed piękny. Ej, bo podobno pierwszej nocy The Deer nie atakuje. Spróbuję poczekać, aż mi ogień zgaśnie. Mam tutaj jakby co węgielek. Zobaczymy, czy The Deer mnie będzie później gonić. A jeśli tak, to ja po prostu wrócę do ogniska, wrzucę węgielek i tak szybko się to wyczerpuje. Czekam na The Deera. Zobaczymy. I jedynka, dobra, za chwilę zgaśnie mi ognisko. No i zobaczymy.
Przyszedł The Deer, ale nie atakuje mnie z czerwonymi oczami, więc no, mógłbym to dać do serii pogromców mitów, ale mówię wam, wam to teraz. A pra- prawdziwe mity się zaczną na pięć lajków pod filmem najnowszego update'u z biomu lawowego i musicie wysłać komentarze z tymi mitami oczywiście, żeby, żebym mógł jakieś mity tam sprawdzać. To jest raczej oczywiste, widzowie. Teraz wyhandlujmy się z handlarzem za moje rzeczy. Dobrą torbę mam ze skrzynki, więc biorę siekierę. Siksa jest i skóra wilka. Tak szczerze nic mi tu nie jest potrzebne. Biorę sobie flet. Tak zupełnie losowo to brałem. Spróbuję uratować dziecko, żeby szybciej mieć atak kultystów. A co ty tutaj jesteś tak blisko, Kidosie? On normalnie był tam, gdzie zawsze, no. Bo to widzieliście, widzowie. Nie mówcie mi, że nie. Dobra, wezmę sobie mortelni, bo do ataku mogę nie umrzeć dobrze. Lepiej do tego nie. Mortele. Dobra. Ja się zajmuję swoimi sprawami do ataku. O, i znowu mam biom lawowy. Jak ja się cieszę. Może też dlatego u wszystkich dają teraz biom lawowy, żeby znowu się przywitali yy, gracze. Nie wiem, ale znowu mam biom lawowy, to jest pewne. I tak jest ciemniej. To jest ciemniej, a tutaj na trawie jest jaśniej. Noc się zbliża, dobra, to ja się ewakuuję. Zostawiamy sobie dwa króliczki, akurat w tej starej, w tym starym flecie mogę tylko dwa zwierzątka. Muffin i Judy, okej. Mógłbym to pokazać wszystko w szorcie o alienie, ale ja to robię dla was i nie, że tak mówię, bo mogę skłamać, ale ja wam nawet to pokazuję. Królik siedem hitów, mm, wilk siedem albo osiem, kultysta jeszcze nie. I czwartego dnia jeszcze nic do mnie nie przychodzi niestety. To idę sobie biom lawowy pozwiedzać. Nie chce mi się teraz ogniska ulepszać, więc nie, nie Na biomie lawowym, ale to trudno. Najważniejsze teraz dla mnie jest atak kultystów. Ale się do mnie ten kidos przytula dosłownie. Nie, do mnie się nie przytulaj. To wilki się tobą zaopiekowały i twoją mamą jest podobno jeleń. Jeleń. Niegrzeczny. Oczywiście to tak żartem, wiecie widzowie, no, pożartować trzeba, humor to nie. Ale głupi wilk, zaatakowałem go rejganem i tutaj wyleci dosłownie, jaki U F O. U F O wróciło dosłownie. Wraz z końcem update'u świątecznego wróciło U F O. Tutaj jedno U F O będzie spadać. Dobra, nie. To się zaczyna przygoda. Uwaga, uwaga, czy to atak? Tak, to jest atak. To jest ten dzień. Za chwilę przetestujemy, na ile hitów Raygun. A to U F O wyśledzi, bo tak dawno tego ludzie nie było dosłownie. Ja chcę U F O wyśledzić, więc buduję mapę. Albo sobie odpuszczę to U F O, jak będę go odstawić, to sobie poeksplorujemy to U F O. A wy też możecie zagrać. Wystarczy, że pod tym odcinkiem zostawicie, uwaga, uwaga, sto łapek w górę i wybiorę czterech, którzy ze mną zagrają. Tyle, że teraz to nie będzie aż tak działać, bo mam crafting bencha ulepszonego, bo się nad tym nie skupiałem. I jedziemy. Jedziemy z tymi kultystami. Na ile hitów Raygun? Oczywiście zwykłej kultyści. To będzie ten pierwszy atak. Ci łucznicy mają chyba takie same obrażenia od Rayguna. Tak mi się też wydaje. Oj, mam słabe ognisko, dobra. Tylko, o, dobra, pojawiłem się. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, dwanaście. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No i widzicie, właśnie to jest ten perk z poziomu pierwszego. To jest właśnie ten minus. Ale ma około jedenaście, dwanaście ma zwykły kultysta. Papa. Biedny Dedir. Dedir. Bawię się z Dedirem. Jaki on głośny, co? Dać się zabić czy nie, widzowie? Dać się zabić czy nie? Ja się chyba dam zabić, no. Znaczy dam się zabić, dobra. Zobaczę wreszcie, jak, jakie to jest, jak cię Dedir zabije. Dobra, to nie jest straszne. Dobra, to ja się z wami żegnam, widzowie, pa pa.